Do Mławy przybędzie pięć żubrów, jeden byk i cztery krowy.
Jak najbardziej powstanie zagrody żubrów na ulicy Krajewo w Mławie będzie atrakcją dla naszych mieszkańców, jak i tutaj pobli-, pobliskich miejscowości.
Co nagle, to po diable, dlatego pomysł rodzi się z rozmysłem, co trwa już dwa lata. Obecnie zagroda jest na etapie projektowania. Jeśli plan będzie realizowany zgodnie z założeniami, to w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku żubry zadomowią się w Mławie na dobre.
Na ten moment szkółka, która znajduje się na Krajewie, jest udostępniana dla uczniów, jest tam ścieżka ekologiczna. Na pewno pojawienie się żubrów wzbogaci formy edukacyjne, jaka, jaka będzie tam wtedy możliwa.
Inicjatywa Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Olsztynie spotkała się z aprobatą władz miasta Mława. Miejmy nadzieję, że i mieszkańców. W końcu atrakcja to duża.